Bardzo miło mi powitać Państwa. No i chciałabym powiedzieć mojego gościa, ale właściwie gospodynię tego miejsca, Agnieszka Gąsierkiewicz.
Witam serdecznie.
Znana Państwu już doskonale. Zaczniemy, Agnieszko, od Happy Birthday, życzeń urodzinowych, bo to jeszcze nawet nie w oktawie, tylko w dobie jeszcze jesteśmy, zmieściliśmy się.
O, <laughs> tak, tak.
Wszystkiego dobrego.
Dziękuję serdecznie.
Wszystkiego dobrego i wszystkiego najlepszego.
Biorę, jak najbardziej biorę. <laughs> Z całym dobrodziejstwem, niech się darzy.
Ja zawsze, ja zawsze lubię składać życzenia, że życzę tego, co ktoś o, o czymś marzy, o czym myśli, a nikomu nie mówi. Więc tych wszystkich życzeń, żeby ci się spełniły.
Wow.
Psycholog z doświadczeniem klinicznym, coach, terapeuta Agnieszka Gąsierkiewicz. Raz jeszcze dzisiaj rozmawiamy o seksualności, czyli w pewnym sensie kontaktem z własną energią życiową.
<laughs> Witam serdecznie. Wiesz co, pomyślałam, że to jest taki bardzo istotny temat, bardzo ważny, myślę, że dla każdego z nas życiowo, no właśnie taki, taki ważki, ponieważ faktycznie seksualność jest bardzo też takim szerokim pojęciem, ale też bardzo bazowym, podstawowym w życiu każdego człowieka. Ja też tą seksualność rozumiem trochę może tak nawet odwołując się do no już <laughs> z długą, siwą brodą, niezwykle cennego w swoich spostrzeżeniach Zygmunta Freuda, który seksualność, co ciekawe, rozumiał w bardzo szerokim sensie. Nie tylko w sensie erotyki, która oczywiście jest taką najdojrzalszą, czy powiedzmy w jego ujęciu najdojrzalszą formą seksualności, ale w sensie w ogóle kontaktu właśnie z własną cielesnością w różnych aspektach. Natomiast gdybyśmy właśnie tak szerzej na to spojrzeli, to faktycznie jest to niezwykle istotny temat takiej umiejętności w ogóle relacji z własnym ciałem i czerpania też tych wszystkich zasobów życiowych, które ciało poprzez, poprzez, które poprzez ciało do nas przychodzą i które jakby ciało w sobie niesie. A jesteśmy jeszcze na pewno w dzisiejszych czasach gdzieś takim pokłosiem tych wielu lat, wielu set można powiedzieć lat, kiedy ciało było takim aspektem naszego jestestwa, takim trochę wyrugowanym gdzieś na tor boczny.
No takim tematem tabu.
Tematem tabu albo tematem uznanym za mniej istotny.
Mhm.
Należało koncentrować się na tym, co dotyczy umysłu, ewentualnie psychiki, jakichś takich wyższych walorów, prawda, duchowych. Natomiast ciało było uznane nie dość, że za mało istotne, to nawet za tak negatywne, prawda, czy grzeszne, czy jakieś wiodące nas gdzieś tam na manowce. No i tak przez te stulecia gdzieś troszeczkę żeśmy się od tego własnego ciała odseparowali, odcięliśmy się od niego, przestaliśmy czuć jego i istotność, i i kontakt z nim i też właśnie to, co ono nam niesie. I teraz na pewno jest taki czas powrotu do kontaktu ze swoim ciałem. To widać jakby w zainteresowaniach, w pasjach ludzkich. W, nie, ja nie myślę tylko tutaj nawet o właśnie erotyce, która oczywiście już w dzisiejszych czasach nie jest żadnym tabu, tak jak była choćby w czasach jeszcze freudowskich, powiedzmy tam sto lat temu. Erotyka czy przyjemność erotyczna była tematem faktycznie takim stabilizowanym, prawda, i w związku z tym też opatrzonym choćby na przykład bogatą całą psychopatologią, która w pewien sposób dawała upust tym takim stłamszonym instynktom. W dzisiejszych czasach już my tych naszych instynktów nie musimy tłamsić i wręcz można powiedzieć, nawet ta erotyka jest taka nawet też w pewnym sensie odcięta, bo taka zbyt roz, rozbuchana w niektórych, prawda, aspektach, gdzie już też przestajemy trochę czuć samego siebie, już jakby jest to taka sztuka dla sztuki. Znowu żeśmy się odcięli, jakby w drugą stronę momentami. Natomiast tutaj to, co mi się wydaje takie niezwykle cenne, to jest właśnie połączenie tego, połączenie y, tych naszych rozmaitych wewnętrznych aspektów i naszej psychiczności, i oczywiście umysłu, który też cały czas funkcjonuje, w tym wszystkim bierze udział, ale też z tymi wszystkimi doznaniami, które płyną z naszego ciała i które stanowią, no właśnie, i źródło przyjemności, ale też takiej spójnie funkcjonującej, samonapędzającej się też energetyki życiowej. Jeżeli my mamy odcięty jakiś aspekt samego siebie, czy to będzie właśnie jakiś tam element naszej psychiczności, czy nawet umysłu, a przede wszystkim właśnie jeśli mamy poodcinane to czucie własnego ciała, jakby nie łapiemy jego sygnałów, nie umiemy rozpoznać, co to ciało nam mówi, o co ono nas prosi, co jest jakby jego pragnieniem. Jeżeli z tym mamy kłopot, to wtedy no właśnie nie mamy dostępu do tych naszych, do tej naszej pełni takiej siły życiowej, tego co, energe- co na przykład Chińczycy nazywają chi, <laughs> prawda?
Mhm. Mhm.
Taki, kiedy czujemy, że ta energia życia w nas płynie.
Skoro jest tak, jak mówisz, że jeszcze pokutują te ostatnie setki lat w tej, w tej całej sytuacji, o której opowiadasz, to co zrobić, żeby, żeby mieć korzyści dzisiaj płynące z naszej seksualności, z naszego ciała? Co powinniśmy zrobić? Co możemy zrobić?
Przede wszystkim myślę, że nauczyć się właśnie słuchać, odczytywać. Czasami najprostsze sygnały, to wiesz, na przykład widać, jak się pracuje z osobami, które doświadczyły jakiejś takiej istotnej traumy, bo trauma blokuje, jakby zamyka w nas tę wraż-, te, tą możliwość odczytywania sygnałów właśnie tych płynących z ciała, jest jakby takim zamrożeniem. I żeby się rozmrozić, żeby znowu móc rozpoznać, czego moje ciało, a w związku z tym, czego ja potrzebuję, to dobrze jest czasami zacząć od najprostszych wrażeń. <clears throat> Mm, takich o na przykład, chce mi się pić, prawda, to piję. Czuję, że jest mi zimno, to się ubieram. Czuję, że coś daje mi przyjemność, czuję, że na przykład taki rodzaj dotyku, albo jakiś smak, albo jakieś otoczenie, w którym przebywam, to wtedy pozwalam sobie jakby zaspokoić tą przyjemność, przynajmniej ją odczytać i zrobić coś takiego, co, co będzie no właśnie jakby też sygnałem zwrotnym dla tego ciała, że je dostrzegamy, że zauważamy tą potrzebę i że reagować na swoje potrzeby.
Czyli reagować na swoje potrzeby od razu.
Tak, czasami taka, tak, być dla siebie dobrym.
Mhm. Być dla siebie dobrym na przykład.
Taki, i taka właśnie ścieżka krok po kroku powoduje, że my wtedy coraz więcej tych sygnałów odczytujemy i też jesteśmy w tym tacy elastyczni i możemy adekwatnie coraz bardziej reagować no, w sytuacji, która się pojawia. I otwierać też na, na właśnie <laughs> docieranie do, do tego, co nam może dać kontakt z ciałem.
I to dotyczy wszystkich dziedzin naszego życia, tak?
No ja uważam, że wszystkich.
Dotyczy głodu, snu, przyjemności, odpoczynku, wszystkich, prawda?
Tak, tak, ja uważam, że wszelkiego, co jest związane z, no właśnie, z naszym codziennym funkcjonowaniem.
Mhm.
I gdzieś tutaj właśnie ta seksualność w tym się mieści, ona jest, można powiedzieć, no taką szczególną formą, prawda? Seksualność w rozumieniu też takim, bo my na co dzień, kiedy mówimy seksualność, to myślimy przede wszystkim o erotyce, prawda?
Mhm.
I na pewno ta forma doświadczania właśnie kontaktu ze swoją, no jakby taką, to trudno powiedzieć ciałem, bo to jest kontakt wtedy właśnie i z moją psychicznością. Niektórzy nawet postrzegają z jakimś wyższym takim wymiarem duchowym. Jeżeli nam się uda połączyć właśnie i te doświadczenia płynące z naszego ciała i to, co niesie cała tutaj sfera naszej psychiczności, czyli być też uważnym nie tylko na te sygnały właśnie własnych potrzeb fizycznych, czego w danej sekundzie moje ciało potrzebuje i jeżeli za tym podążę, to ono mnie prowadzi dalej, ale równocześnie muszę łapać też to, co czyta moja psychika, jakie emocje temu towarzyszą. Czy towarzyszy temu radość, która jest taką naturalną emocją sygnalizującą, że gdzieś jestem na dobrej drodze i jestem w takim spełnieniu swoim w tym momencie, czy też na przykład pojawia się jakaś, jakiś element lękowy, czy pojawia się jakiś niepokój, czy pojawia się złość. Jeżeli ja to umiem łapać, to wtedy jestem w taki, na takiej właśnie dobrej drodze, żeby uzyskać jakiś rodzaj takiego pełnego doświadczania tego, co jest możliwe. Niezależnie, czy to będzie przyjemność, nie wiem, w, w takim przebywaniu ze sobą, na przykład w rozmowie, czy to będzie przyjemność w jakimś doświadczeniu erotycznym.
No i tutaj oczywiście pojawia się też cała sfera, jeżeli mówimy o seksualności, to cała sfera emocji, zarówno takich odczytywanych jako właśnie czysto wrażenia emocjonalne, jak i tych emocji ulokowanych w ciele, związanych tutaj z pewnymi blokadami, które nam uniemożliwiają, oprócz tych setek lat, mówię, takiego wyrugowania ciała, to też mamy osobiste, osobiste całe spektrum doświadczeń, które wpływa na to, że w taki lub inny sposób doświadczamy seksualności, erotyki. No i to mogą być zarówno nasze osobiste doświadczenia w naszym życiu, historie, które gdzieś miały miejsce i tak jak na przykład ja to postrzegam też z takiej perspektywy gabinetowej, jest bardzo dużo historii też yy, nadużyć. Trudno to tak procentowo powiedzieć, prawda? Ale, yy, ale kiedy się słucha tych opowieści, kiedy się z nimi pracuje, to widać, że takich historii naprawdę jest wiele. I one się dzieją i w rodzinie, i dzieją się w różnych sytuacjach społecznych, kiedy byliśmy dziećmi. I wiele osób niesie takie historie. I wiele osób te historie dopiero jest w stanie na przykład odblokować po wielu, wielu latach.
Mhm.
Nawet i mając, nawet już będąc w takim mocno dojrzałym wieku, ponieważ one są tak mocno stabilizowane, są tak mocno głęboko schowane i tak bardzo chronione, tak bardzo nie można było o nich mówić. Często są chronione też na przykład miłością, bo one są związane z tymi najbliższymi, którzy gdzieś tam byli obok.
Mhm.
Wtedy takie osoby są w takim klinie i ich cała ta seksualność jest gdzieś, że tak powiem, otorbiona jakimś takim bardzo wczesnym doświadczeniem.
Czy myślisz, że gdybyśmy mieli lepszy kontakt od dzieciństwa czy od pokoleń z naszą seksualnością, to takie sytuacje by w gabinetach nie wypływały, nie byłoby ich?
Wiesz co, no myślę, że dziecko jest bezradne, ale być może dziecko, które, <laughs> no to, to, to trudno jest tak sobie to jakby potencjalnie wygdybać, co by było gdyby, ale na pewno też y, dziecko, które jest wychowywane w warunkach no, takich sprzyjających właśnie kontaktowi z sobą, y, kiedy ono od dzieciństwa może się uczyć, y, powiedzie, może powiedzieć tak lub nie, prawda, wybrać sobie, co mu pasuje, co mu nie pasuje, to na przykład chce jeść, to mu zdecydowanie nie pasuje, nie ma na to ochoty, to myślę, że jeżeli byłoby postawione w sytuacji właśnie takiej naruszania jego osobistych granic, to też by wtedy umiało zareagować, chociaż tutaj tego tak się do końca nie da nigdy określić.
No to się przeniosło. Tak czy inaczej trzeba słuchać własnego ciała, słuchać siebie, nauczyć się siebie słuchać i potem próbować dawać sobie to, co jest naszemu ciału potrzebne. Czy taki można ogólny wniosek z tej rozmowy wyciągnąć?
Tak. Tak, myślę, że <laughs> to jest taki podstawowy wniosek.
Podstawowa rzecz.
Tak, słuchać siebie i to jest wtedy droga do, do rozpoznania, do takiego można powiedzieć szczęścia, bo to jest naprawdę jakiś najwyższy rodzaj szczęścia, kiedy ja jestem w stanie Podążyć właśnie za tymi sygnałami, a ciało jest takim niesamowicie mądrym przewodnikiem.
Szczęście.
Jeżeli my się mu jakby też w pewnym sensie nawet oddamy, no nie możemy się tak całkowicie oddać, bo wiadomo, że, że czasami trzeba zareagować bardziej umysłem, prawda, głową w pewnych sytuacjach, ale <clears throat> no zawsze tą decyzyjność mamy i ona gdzieś jednak biegnie też z naszego umysłu.
No tak. Mhm. Mhm.
Natomiast słuchanie ciała myślę, że jest podstawowe, jeżeli w ogóle chodzi o takie czucie, że ja żyję, że jestem na jakiejś drobne, dobrej drodze życia, nawet jeżeli w tym momencie te sygnały płynące z ciała są w jakiś sposób na przykład trudne. One nie zawsze są takie jakby radosne dla nas.
Dolegliwe.
One mogą mówić nam o jakimś zablokowaniu, o jakimś kłopocie w danym momencie, ale jeżeli ich naprawdę wysłuchamy i pójdziemy dalej, to wtedy to automatycznie puszcza i, no i jakby się przed nami otwiera droga do nowych doświadczeń.
Piękna puenta naszej rozmowy. Agnieszka Gąsierkiewicz, coach, terapeuta, psycholog z doświadczeniem klinicznym. Bardzo dziękuję, Agnieszko, za dzisiejszą bardzo pouczającą rozmowę.
Dzięki bardzo, dzięki serdeczne.
Dzięki. Mam nadzieję, że pouczyła nie tylko mnie.